Rozwiązanie dominanty septymowej w przewrotach na tonikę. Zbudujemy dominantę septymową w trzech przewrotach, każdy w innej gamie i rozwiążemy na tonikę. Zacznijmy od gamy F-dur. Gama F-dur ma jeden bemol B, piszemy go na trzeciej linii. I teraz liczymy piąty stopień gamy. F, G, A, B, C. C, E, G i B. Tak wygląda dominanta septymowa w postaci zasadniczej. Teraz pierwszy przewrót robimy, zapisując te dźwięki od tercji, czyli od dźwięku E. G, B i pryma na samej górze. Czyli pryma, tercja, kwinta i B septyma. I rozwiązujemy teraz. Pryma przechodzi na taki sam dźwięk. Septyma, czyli dźwięk B o jeden stopień w dół. Kwinta, G również o jeden stopień w dół. I tercja, czyli dźwięk E o jeden stopień do góry. I w tonice widzimy, że mamy dwie prymy, czyli dźwięk F, dźwięk A jest tercją i dźwięk C jest kwintą. Jest tonacja F-dur, w tonice pryma jest F, czyli się zgadza wszystko. Drugi przewrót zbudujemy w gamie D-dur. Fis i cis. I tak samo liczymy piąty stopień. D, E, Fis, G, A. I teraz dominanta zasadnicza. A, cis, E, G. I teraz, żeby mieć drugi przewrót, to dwa najniższe dźwięki musimy dać na górę. Zabierzmy to oktawę niżej, żeby nam było łatwiej odczytać. Czyli piszemy teraz kwintę i septymę. E, G i teraz te dwa najniższe, czyli pryma A i tercja cis. I rozwiązujemy. Tercja w górę, czyli na D, pryma zostaje, septyma w dół i kwinta również w dół. I patrzymy w tonice, mamy dwa dźwięki D, czyli dwie prymy, bo jest tonacja D-dur. I trzeci przewrót zbudujemy w gamie B-dur. Gama B-dur ma dwa bemole, B i S. Liczymy piąty stopień. B, C, D, S, F. I zapisujemy w postaci zasadniczej. F, A, C, S. Teraz, żeby mieć trzeci przewrót, wystarczy, że najwyższy dźwięk przeniesiemy na dół. Czyli zaczniemy S, F, A, C.
I rozwiązujemy ją na tonikę. Kwinta o 1 w dół, czyli na B. Tercja o 1 w górę, czyli też na B. Pryma zostaje i septyma w dół na D. Więc w tonice mamy znowu dwa dźwięki B, czyli dwie prymy. Jest tonacja B-dur. Pryma, pryma, D jest tercją i F jest kwintą. Przyjrzyjmy się teraz temu jeszcze raz. Gdy budujemy w pierwszym przewrocie dominantę septymową i rozwiązujemy ją na tonikę, tonika jest w postaci zasadniczej. Na dole ma prymę, w środku tercję i na górze kwintę. Gdy rozwiązujemy dominantę septymową w drugim przewrocie na tonikę, tonika również jest w postaci zasadniczej, ale na dole ma prymę i na górze ma prymę, czyli zamyka się w oktawie. Gdy mamy dominantę septymową w trzecim przewrocie i rozwiązujemy ją na tonikę, tonika jest w pierwszym przewrocie, czyli jest to akord sekstowy. Możemy tutaj obok napisać cyfrę 6.